Podcasty z naszym tygodnikiem e-book, gazeta bt.pl, budowa lepszego jutra. Zapraszam osoby zainteresowane do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube. Zapraszam serdecznie, Magdalena Wróblewska. W każdą sobotę, przede wszystkim w tym tygodniu, omówimy sobie szczegółowo ważne tematy. Myślę, że będą to inspirujące tematy nie tylko dla Państwa, ale również ciekawe dla polskiego przede wszystkim społeczeństwa. Przykłady wyniszczonych polskich firm, odwołanie instytucji nierobów, jak i innych, które tylko szkodzą naszemu państwu. To będą pierwsze poruszone tematy. Kolejne, czyli ludzie mylnie postrzegają, że ktoś nie płaci. Przykład starszej pani sprzedającej kwiaty, za nią kryją się przestępcy, czyli kim są przestępcy. Kolejnym tematem mieszkalnictwo, czy będą odszkodowania za straty moralne oraz osób, które zostały celowo narażone na utratę dachu nad głową, jak i dla tych, którzy do chwili obecnej zamieszkują w ruinach lub no właśnie. Zobaczycie Państwo, jak potraktowano niejedno osoby z niepełnosprawnościami, jak i liczne zaniedbania, jakiego dopuszczono się w zakresie nieruchomości przeznaczonych na zaspokojenie potrzeb mieszkańców. Zapraszam serdecznie do zasubskrybowania naszego kanału. Będziemy różne tematy tam poruszać.